Cześć, witam Was w nowym vlogu. Ja właśnie sobie zakładam buciki, bo na podróż sobie zdjęłam, ponieważ dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Dostałam zaproszenie na ogólnopolski Dzień Dawcy Szpiku i to jest przy Teatrze Bufo. I trochę bałam się, wiecie, jechać tutaj samochodem sama, nie? Jak mam się wypuszczać gdzieś dalej niż Białołęka, no to stresik mnie łapie, że nigdzie tutaj nie znajdę miejsca, ale jak się okazało, jakaś miejscówka 500 metrów dalej się znalazła, więc zaraz będę dreptać. Tyle lat minęło, odkąd oddałam szpik, a tutaj cały czas o mnie pamiętają, więc to jest strasznie miłe. My tutaj aktualnie mamy bałagan, bo Michał przyniósł już część zimowo-jesiennych rzeczy. Muszę to zaraz wypakować, poprać. A tutaj są rzeczy, które wynosi z powrotem do komórki. Są tutaj rzeczy, które jeszcze nie pasują na Idę, bo są 116, 122 i są jej letnie rzeczy. Wynoszę to dlatego, że a nie sprzedaję czy nie oddaję, bo jest szansa, że Ida za rok w to wejdzie ponownie. Bo na przykład kurtki, które Michał przyniósł zimowe, są na nią dobre, więc prawdopodobnie nie będę musiała jej kupować zimowych kurtek. A teraz pokażę Wam dwie, trzy paczki.
To jest nasza paczka. I tam jest kama. Tam jest ubranka tam są.
Nie, ubranka twoja.
I bardzo kocham was i już idę dalej. I mamy też pieska. Uśmiech.
Mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Dobra, mam tutaj pierwszą paczkę i to jest z Allegro 4F. On miał podobną i ją bardzo <laughs> lubił, wiecie, taką na spacer ze Staśkiem. Zwykła czarna czapka i kosztowała chyba 26 zł. Druga paczka to suplementy, które mi się właśnie skończyły i muszę je uzupełnić. Ja tym razem, wybierając suplementy ciążowe, sugerowałam się opiniami na blogu Pana Tabletki i te Prenasol DHA wychodziły najlepiej. Nie są drogie, więc idealnie. Dwie paczuszki sobie zamówiłam, będę miała mały zapas. Pokażę Wam też zamówienie z H&M, które zamówiłam. Takie dosyć spore zamówienie. Zaraz muszę odkurzyć, bo tu się tyle narobiło sierści Stacha. Gdzie to się otwiera? Tutaj. I tu jest naprawdę dużo rzeczy, ale nie wiem, czy nie są te rzeczy za duże. Wszystkie rzeczy zamawiałam jej na rozmiar 110-116. Była akurat promocja minus 20 na H&M-ie. Zamówiłam jej... Oj, ale to są za duże rzeczy.
A, czyli cała paczka będzie do odesłania i będę musiała koczować na kolejną promocję, ale może Was zainspiruje. Bardzo mi się spodobała ta bluzo sukienka taka i ona ma taką tiulową spódniczkę. Kurczę, szkoda. Zapomniałam, że H&M ma większą rozmiarówkę ogólnie. No nie wiem, muszę pomyśleć. Zamówiłam jej też takie paltko. Palteczko. Ale to też będzie na nią za duże. No, chociaż takie z kapturem. To jest na rozmiar 110, więc może te 110, gorzej z tymi 110, 116 pewnie. Bluzka, no te niestety 110, 116 to będą na nią za duże. No nie wiem, powiem Wam, że ona jest pomiędzy rozmiarem aktualnie, co jest trochę przekichane. Ze względu na to, że ona 104 już jest na nią takie małe, a 110 jest na przykład z H&M za duże. 110, 116. No dobra, to tylko zostawię chyba sobie te majteczki dla niej z Elzą. A resztę odsyłam, nie ma co. Na pewno promocja minus 20 się jeszcze raz trafi. Ale szkoda, bo myślałam, że będę miała w końcu szafę uzupełnioną. Dzień dobry w sobotę. Ja właśnie kończę sprzątać. Michał z Idą się bawią. Jakiś miesiąc temu złamałam Idy łóżeczko <laughs> i musimy dokupić deskę. Więc to, plus dzisiaj już wyciągam jesienne ozdoby, które gdzieś tam mam, leżą po kątach. Chcę w końcu wymienić te wrzosy, które tam stoją od chyba 3 lat i już wejść w taki jesienny klimat. Mamy dzisiaj sobotę. Ja wczoraj już przygotowałam część kurczaka do obiadu, więc mam obiad prawie z głowy, więc tylko kończę sprzątać. Jeszcze została mi łazienka i odkurzanie. I fajny dzień dzisiaj się nam szykuje. Trochę aktywny, ale wiecie.
Buziaku, łakomczuszku.
Michał z Idą pojechali do Leroy, a ja sobie właśnie włączyłam jakiegoś vloga na telefonie, leżę, jem jabłuszko i zaraz walnę sobie jeszcze drzemkę taką popołudniową. Dzisiaj jest piękna pogoda. Ile razy już mówiłam, że kocham jesień? Chyba jeszcze mało w tym sezonie, więc kocham jesień. A szczególnie taką 20 stopni słońca i spadające liście.
Dzień dobry w niedzielę. Ja właśnie dzisiaj miałam sobie pozwolić dłużej pospać, ale całą noc nie spałam. Miałam taką niespokojną noc. Wkręcałam sobie różnych rzeczy i poziom lęku był bardzo, bardzo wysoki i pewnie będę się ogarniała po tym wszystkim jeszcze parę dni. Natomiast ja sobie tutaj robię śniadanko, nie sobie, tylko całej rodzince. Robię placuszki, racuchy. Dawno nie robiłam, bardzo dawno mam wrażenie. Z przepisu Ania gotuje, więc tak. <laughs> Ojejku, postaram się, żeby nie zakończyć tak negatywnie tego vloga, ale no niestety czasem są takie dni, a szczególnie w ciąży. Szkoda, że nie mam lekarza, tak wiecie, 24/7, nie? A tutaj wychodzą takie piękne racuchy. Co to za boby budownicze?
Budowlańcy.
Co budujecie?
Zamek taki.
A zamek.
Kogo uwięziliśmy tam? Piotrusia Pana? Piotruś Pan tam siedzi w lochu.
Przecież Piotruś Pan jest dobry.
<laughs>
Może haka?
Haka.
Haka, nie?
No.
Haka. Mamy na ciebie haka.
A ja robię gołąbki. Tutaj już mam kapuchę ugotowaną, mięsko i będę tarła cebulę, więc najgorszy etap przede mną. Jeszcze w makijażu chciałam Wam się pokazać, bo zaraz popłynie pewnie ten makijaż, nie? Gołąbki robiłam chyba 2 albo 3 razy w życiu i za każdym razem wychodziły przepyszne, ale no są pracochłonne.
Będzie ciężko to. Nie wiem, czy pod spodem jest to.
Wszyscy wiemy, że gołąbki wymagają pracy i czasu, dlatego też nie robi się ich zbyt często.
Ciśnij.
Są pyszne, to jest moje ulubione danie w ogóle. Sąsiadka Paula oddała mi <laughs> spodnie, w sensie leginsiki ciążowe i jeszcze dwie pary spodni i ja już tutaj mam, mogę chować brzuszek.
Chcesz zobaczyć?
O, właśnie mnie <laughs> kopie. <laughs> Naprawdę, wiesz? Akurat mnie jak pokazałam, to mi... No, tutaj. Śmiesznie. Sobie wymieszamy to. O, bo jest ciepły, nie? Ciepły ryż? Chyba nie powinien być ciepły, Ida.
Mhm.
No, ale trudno, co?
Mhm.
No, zaraz będzie zimny, bo się zmiesza z zimnym mięsem. Wiesz, co z tego będzie?
Mhm.
Co?
Nie wiem.
Gołąbki. A to jest kapusta. W kapustę będzie zawijane to mięsko i będzie sosik pomidorowy do tego jeszcze.
To ja z tobą to będę robić.
Tak? Będziesz mi pomagać zawijać? Dobra.
Złoto.
Mm.
Dobra, co?
No.